Cześć, witajcie kapitanowie na kanale klanu K A A. Zobaczycie dzisiaj bitwę w wykonaniu naszego klanowicza X W A, bitwę na Yamato. Jest to bitwa sześciominutowa. Jeżeli interesujecie się troszeczkę historią, to na pewno wiecie, że w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym miała miejsce bitwa sześciodniowa pomiędzy Izraelem i siłami arabskimi. To będzie bitwa sześciominutowa, właśnie widziana oczami kapitana Yamamoto Isoroku, który jest na tym egzemplarzu Yamato osadzony. Dodam jeszcze tylko, że X-Way jest graczem, z którym mam przyjemność grać od ponad już półtora roku, w momencie gdy przyszedł do World of Warships. Dosyć szybko zaczęliśmy wspólnie grać. No i gramy tak do dzisiaj. X-Way jest graczem doświadczonym, bardzo doświadczonym nawet można by powiedzieć, a szczególnie doświadczonym, jeżeli chodzi o flotę japońską. Jest specjalistą od floty japońskiej, a jeżeli chodzi o Yamato, no można nieskromnie powiedzieć, a zasłużenie w stosunku do jego osoby, że wszedł tutaj na etap mistrzowski. No co zobaczycie za chwileczkę w tej krótkiej, ale bardzo treściwej bitwie. Dodam jeszcze, że X-Way jest graczem bardzo adaptatywnym, jeżeli chodzi o Yamato. Chodzi nie tylko o inne okręty, jeżeli chodzi o inne okręty również. Ta adaptatywność polega na tym, że gra on na Yamato generalnie tak, jak grać się powinno, czyli z dużej odległości, unikając tym samym ostrzału palącego ze strony przeciwników, a z wykorzystaniem donośności tych dział i doniośności oraz celności. Natomiast gdy trzeba, wchodzi on w zwarcia, wykorzystując sekundarkę. Tu jest kapitan oczywiście dziewiętnastopunktowy, ten okręt jest już w pełni zbudowany, tak jak trzeba. Tak więc wykorzystując sekundarkę i dobijając z dział baterii głównej, również jeżeli chodzi o niszczarki. Ale okej, bitwa się zaczyna. Pierwszy strzał oddany tak na rozgrzanie luf. Tutaj oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zwrócił waszej uwagi, tylko doleci salwa na Yamato. Proszę bardzo, byście spojrzeli na minimapę, a co się dzieje, jeżeli chodzi o nasze Harugumo. Wyjdziemy z widoku gracza do widoku obserwatora. No, Harugumo strasznie tutaj zaspało. Pozostałe niszczarki są już na kapach, tak, a Harugumo, zresztą przed chwileczką było to widać na czacie, mają tam gracze pretensje do, do tej niszczarki, tak. Harugumo mocno przysnęło. Ok, w porządku, kolejna salwa, tym razem do Salema.
sześć tysięcy było z wrogiego Yamato, w tej chwili Salem dostał za około piętnaście tysięcy. No i ktoś go dobił, konkretnie nasze Buffalo, Salema już nie ma. No i tutaj zwróćcie uwagę, za chwileczkę będzie to widać, przy wyborze kolejnego celu X-Way na chwileczkę skupi się na... O właśnie, mamy tutaj Neptuna. No, kapitan tego okrętu chyba za bardzo zaczął utożsamiać się z mitologicznym królem mórz. Neptun nie powinien tak pływać. Być może sądził, że jest niezniszczalny. Proszę popatrzcie, co się dzieje w tej chwili. Tak. Było dwadzieścia pięć, jest pięćdziesiąt cztery tysiące damage'u. Być może sądził ten kapitan, że jest niezniszczalny, nietrafialny, tak. No, ta salwa go na pewno wybudziła z tego snu. Jak na moje oko to no, Neptun nie powinien pływać w tak otwartej, na tak otwartej przestrzeni. Kolejna salwa wystrzelona tam, gdzie Neptun hamował, tak i zaraz zobaczycie, jak to się skończy, czego już na pewno się domyślacie. Było pięćdziesiąt cztery tysiące, a jest pierwszy frag i osiemdziesiąt jeden tysięcy. Ja myślę, że po części Neptun tutaj popełnił dwa błędy. Po pierwsze, za bardzo na otwartej przestrzeni, po, po drugie, nie sądził, że ktoś taki jak X-Way zrobi to, co zrobił, a mianowicie X-Way przed chwileczką wypuścił samolot zwiadowczy zwiększający zasięg, a jednocześnie zwiększający kąt ostrzału. Czyli nawet gdyby był troszeczkę bliżej wyspy, to no najprawdopodobniej, tak jak Iowa, najprawdopodobniej by mu to nic nie pomogło. Przez chwileczkę widzieliście, że X-Way wziął sobie na, przez ułamek sekundy na cel niszczarkę. Dla niego, wierzcie mi, nie jest to wyzwanie z tej odległości. Natomiast Iowa jest tutaj dużo e, bardziej łakomym koskiem, tak. Proszę bardzo, za dwadzieścia dziewięć tysięcy. E, oczywiście warto ją dobić, no, na taki natomiast kąsek łakomy wszyscy mają ochotę i tutaj nasza Alabama sprawę, sprawę za chwileczkę dokończy. Salwa niestety nie doleci, szkoda, bo byłby to zasłużony frag. Ale to jest właśnie frag w stylu e, X-Waya. Miałem przyjemność obserwować już bitwy, gdzie e, z jednej salwy schodziło po pięćdziesiąt e, kilka tysięcy damage'u z przeciwników, tak, między innymi piękna bitwa, gdzie e, nie pamiętam, amerykański jakiś chyba dziewiątotierowy pancernik albo dziesiątotierowy, no wyparował prawie że w całości na, na salwie.
No i zobaczcie, kończy się już pula, pula damage'u, pula punktów u czerwonych. Za chwileczkę bitwa będzie zakończona. Ja ze swojej strony dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam do gry w naszym klanie. Do zobaczenia. Cześć.